Halo, halo, hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Arthane, a to jest oczywiście kolejny odcinek z serii Don't Starve Reign of Giants Hero in the Dark. I tak, nie wiem, czy widzicie, ale jest nowa kamerka, nowa kamerka, która dziwnie łapie światło, patrzcie, dziwnie łapie światło, ale jest, ale jest nowa kamerka, jest nowa kamerka, jest bardzo fajnie. I co? No i gramy sobie dalej naszym Giermkiem Horacym, tak, tak go nazwałem, Giermek Horacy i spróbujemy sobie, i spróbujemy sobie, a kurde, muszę zwalczyć ten nawyk patrzenia tu, patrzenia tu w ten drugi monitor. E, no i co? Mam nadzieję, że się wam podoba e, nowa kamerka, że będzie spoko. Jeszcze za chwilę zobaczymy, w którym miejscu ją dokładnie ustawić, dlatego spoglądam cały czas. Okej, jest w złym miejscu. Ustawmy ją sobie tu. Tu nie, nie. Ustawię sobie ją tutaj. Ok. Jest w porządku. Tutaj myślę, że powinna być całkiem e, dobra. I co? I zaczął się nam nowy dzień. E, ostatnio skończyliśmy tu przy tym szkielecie i chcemy sobie wbić poziom. Chcemy sobie wbić poziom, dlatego też... E, zrobimy sobie straw roll? Nie, zrobimy sobie cięty kamień. Tak, i dostaliśmy, wow, dużo, dużo expa. A w sumie zróbmy sobie jeden, jeden straw roll. No właśnie, i teraz brakuje nam już tylko dwadzieścia expa do poziomu kolejnego, hmm, czyli drugiego w tym przypadku, a, który pozwoli nam nauczyć się już nowych rzeczy, więc wypadałoby nam gdzieś pójść, zobaczyć za jakimiś przeciwnikami. A tu mamy świnię. Tu mamy świnię, możemy ją komuś podłożyć na przykład. Dobra, tu mamy dobre świnie, tam była zła świnia. I mamy! Dobra, mam, mamy tego. Rakuna. O, no prawie, pięć, pięć, a mamy cattail. I think it's still swishing. Dobra, czyli za każdą noc e, nasz shop, nasz shop wychodzi na zewnątrz. Dobra. Warto mieć to na uwadze. Okej. Tak, udało się. Jeszcze, jeszcze się udało zniszczyć. Who would live here? Here. E, tak, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest moje obozowisko. Czy ja mogę tu zrobić... Oj, coś mogę zrobić. Re... Razor?
Razor mogę zrobić. Nie no. A i co ja mogę jeszcze zrobić? Lava wall? Nie, ale coś tu, coś tu mogę wykombinować. Hey wall, sign, sing. Nie, coś mogę zrobić. Ale nic nie widzę tutaj, żebym mógł cokolwiek zrobić. A to jest ciekawe w sumie. Dobra, zróbmy łopatę. Pięknie! Drugi poziom, drugi poziom i nie wiem, i dalej nie wiem, co nam to dało. <laughs> Ale mamy drugi poziom i jest e, fajnie. Dobra. Wykopujemy pieńki, bo na pewno się nam przydadzą. O, piasek, no proszę. Nie wiem, do czego jest piasek. Ale na pewno do czegoś bardzo ważnego. Dobra. Mhm. Tu coś możemy stworzyć. O, stone wall. No dobra, możemy zrobić stone wall, który na pewno nam da troszeczkę... Uuu, aż sześć. No proszę. Dobra, myślę, że jakoś tu odbunkrujemy się od tego... Ojejku, nie tak. Od tego nad nami gościa. Nie wiem, czy to, czy to będzie działać tak, że ja tu nie mogę przejść. Tak, to działa tak, że nie mogę tutaj przejść. Okej, czy jest całkiem w porządku? E, I tak, yy, będę, będzie nowa seria. Z e, niedawno w sumie e, gry, z niedawno, o, jak to powiedzieć, z niedawno, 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 z gry, która niedawno wyszła, o. Z gry, która niedawno wyszła, a coś tu, a co tu tak ten, coś tu tak nieprzyjemnie zaskrzeczało na mnie. Nie, jednak tu nic nie ma. Hm. Ciekawe. Zbudujmy sobie, zróbmy sobie wianek może z kwiatków. Ile ich potrzebujemy? dwanaście, dwanaście, dobrze. dwanaście kwiatków na wianek. Mm, jeszcze tu jakieś znajdziemy na pewno. Na pewno coś tu się znajdzie. Okej, jest jeden jeszcze. Tu jeszcze gdzieś był. O, jest oczywiście. Dobrze, jedenaście i dwanaście. Możemy sobie zrobić wianek. Jesteśmy Horacym, który, kurde, który zabija koty. O, Jet Feather. Spoko. W sumie ten, ten shop nie jest najgorszy. Nie jest najgorszy pod tym względem, że e, będzie nam bardzo pomagał e, z tym, iż, gdyż, albowiem będzie nam bardzo pomagał z tym, Nie mogę dołożyć tego do pieca. O, cut grass. Tak na początek. O kurczę. A dobra, mamy. No i właśnie po to mi było to. Okej, musimy upiec ryby. O, otwórz skrzynię. Bo ryby kończą nam już e, przydatność, a mamy mało... Kończy się nam już przydatność ryb, a mamy mało z, e, mało jesteśmy najedzeni. I to nam też daje plus jeden do życia. Okej. Ale to nam daje tak plus jeden do życia, że daje nam plus jeden do życia, a nie, że nam odnawia. Uuu. No to nice. No to nice. Na pewno mi to bardzo pomoże. A zobaczmy, co z tymi. Nice! To mnie cały czas... Czyli drugi poziom dał mi to, że jedzenie, jedzenie dodatkowych rzeczy dodaje mi tak jakby um, H P. Spoko. Mogę w ogóle... Nie, nie mogę. Hmm. Ale mogę je zjeść. Spoko. Dobra, rozumiem wszystko. <laughs> Tak serio to nic. E, niczego nie rozumiem. Dobra. Mm, łopata, mięso. <laughs> I think it's still swinging. Um, to... Dobra, tego straw rolla, rolla jeszcze sobie zachowam w razie W. W razie W, jakby się coś miało ciekawego stać po drodze. Oczywiście wyruszamy sobie na małą wyprawę. A w związku z czym weźmiemy sobie jakieś bardzo potrzebne rzeczy. O, dobra, weźmiemy sobie to. To mięso może się tu nie zepsuje przez ten czas. I weźmy sobie, ugotujmy marchewki może. Może marchewki. E, nie powinny być złe. Dobra. Na pewno przyda się kiedyś stworzyć lodówkę. I idziemy w tą stronę. Idziemy w tą stronę. Oczywiście po drodze sobie pozbieramy jakieś itemki, które będą nam, e, umożliwią nam stworzenie pochodni chociażby. Um, pochodnia to dwa T, a tu potrzebujemy już drewno. Ok, wszystko rozumiem. Mamy w sumie siekierwę. Siekierwę mamy, więc możemy sobie lecieć i po drodze sobie zetniemy jakieś drzewko, a jeżeli nie, no to coś innego wymyślimy, a zawsze siekierę można stworzyć. Dobra, jeszcze tu jakieś berriesy są. O, saving, ok. Mamy save'a. I mamy drugi poziom. Nie pamiętam, co robił drugi poziom, ale powiem wam to w kolejnym odcinku. Powiem wam w kolejnym odcinku, co dokładnie mi dał drugi poziom, bo musiałbym zerknąć na Wikipedię, a teraz niestety tego nie zrobię, bo po prostu nie dam rady.
Czym ty kurde jesteś? Zostaw tego. Zostaw go. Dawaj mięso. Czy jak zjem surowe mięso, to coś mi się stanie? Tak. Moja odporność psychiczna spada. Okej, mamy tu dziury i mamy tu pełno tych e, szopów praczy. Wow! I tu mamy, tu mamy świnie, kolejne świnie. Mhm, okej. Mamy kolejną wioskę świń. A tu mamy nawet zaznaczonych ich na mapie. No proszę. O, król świń. Oh, he smells. Give. Nie chcesz, co? A to chcesz? To co ty chcesz? Nasiona. Nie pamiętam, co on chciał. Crazy looking rock. It's more of a pyramid than an obelisk. Dobra, czyli tutaj mamy wioskę świń razem z królem świń. Glomer Statue. Mogę to rozwalić? Mogę. Tylko że no nie mam oczywiście wystarczająco. A nie mam. Chcę zobaczyć. Aha, czyli po prostu dało nam to e, statua Glomera, czy jak to tam jest, dała nam e, marmur. Marmur, po prostu marmur. Marmur na pewno się nam do czegoś przyda, ale na razie go nie będę zbierał. A na razie to jest taka wyprawa raczej rozpoznawcza. Mhm. To jest wyprawa rozpoznawcza, więc nie będę nic tutaj bardziej takiego robił. Dobra, tu oczywiście mamy kolejnego szopa. Szopy nas nie atakują normalnie, ale wkurzają się, jeżeli je atakujemy. No w sumie kto by się nie wkurzył, jakby się go atakowało. Ale widzę, że tutaj nie ma nic chyba ciekawego. Staram się znaleźć jakiś dungeon, żeby do niego zejść, ale dungeon goblinów, nie orków. Orki są za mocne. Definitywnie orkowie są za mocni. O, no i z nimi sobie rady raczej nie dam. Kurde, nie mam żadnej trawy. Ale bieda. A trawa to by się akurat przydała. Bo bez trawy może być trochę ciężko. No ale tu powinna być gdzieś jakaś trawa. Na tym zielonym terenie. Hm. No nie widzę na razie żadnej. Patyki, kamienie. No, dziura, z której możemy się dostać do bannermenów. Jest trawa. Jest jedna trawa.
Potrzebujemy dwóch, żeby stworzyć sobie pochodnie. Okej, mamy już na pochodnie, już jest trochę lepiej. Ojejku, już mamy nawet na dwie pochodnie prawdopodobnie. Więc jest całkiem spoko, myślę, że sobie damy radę. Ewentualnie rozwiniemy sobie śpiwór, który no, w sumie da chyba to samo. Da chyba to samo co pochodnia, a nawet chyba bardziej lepiej się sprawi. Dobra, biegniemy sobie po ścieżce i szukamy czegoś konkretnego. Mhm, musimy zbiec tutaj w dół, oddalić się od naszej... O Jezus, nie strasz mnie drzewo. Oddalić się od naszej... E... O! Kopalnia. Dobra. I duże skupisko. Tu jest kopalnia, a tam mamy duże skupisko e, jaj. Mogę cię zaatakować? Czy ty mnie zaatakujesz? Dobra. Jeżeli zaatakuję jednego, to reszta zaatakuje mnie. Dobrze wiedzieć. Uciekaj, Horacy! Nie zgiń jak Arthane. Uciekaj! Dobra. Poszli sobie. Lód zaczyna zamarzać, widzicie? Lód zaczyna zamarzać, czyli kończy się lato. Zaczyna się jesień i zaczyna zamarzać, kurde, lód. O, no nie wiem, czy to tak dobrze. Tak średnio bym powiedział. No tak średnio bym powiedział. A, i zaraz sobie tutaj rozwiniemy oczywiście nasz straw roll. Tuż przed zmierzchem. I w razie W przygotuję sobie pochodynię. Dobra, i mniej więcej odkrywamy sobie powoli mapę. Jak już będziemy mieć odkrytą mniej więcej mapę, to będzie można kombinować coś więcej. Coś więcej będzie można kombinować, więc myślę, że będzie całkiem spoko. Dobra, nie zachodzę nigdzie dalej. Rozwijamy sobie śpiwór i śpimy. I'm so hungry! Dlatego wziąłem ci jedzenie. Hahaszki. Dobrze. Mamy pełny żołądek, możemy lecieć dalej. Super jest. O, jesteśmy w miejscu, w którym nie wiem, czy chciałbym być, ale chcę iść teraz do tej kopalni, którą wcześniej zobaczyliśmy, bo na pewno tam będzie coś bardzo intrygującego i ciekawego.
Więc w sumie lecimy tam. Lecimy na Szczecin, a nie na Wałbrzych, bo tam na pewno nas coś ciekawego e, czeka. Chcę zobaczyć, co jest w tej kopalni. Ona jest tutaj. Ojej, ojej, nie laguj. Gro, uspokój się. Co ci się urypało? Dlaczego to robisz? Mm, kopalnia jest tutaj. Tu chodzą te ptaki, no Jezu. Gdzieś jest... Uuu. Uuu, guano. Gówno. Gówno z tych. Dobra. Na pewno pochodnia i zobaczymy. Wkraczamy. Wkraczamy w te otchłanie. No na razie, na razie jest zwis. Jest zwis, ale będzie dobrze. Jeżeli tu będzie dużo przeciwników, to spieprzamy stąd. Peace. Okej. Czy ja tu w ogóle potrzebuję pochodnie? Chyba nie. Lava rock. It wouldn't fit in my pocket. Ale ja bym na przykład chciał to spróbować. Ua. Lava pebbles. Nie, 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 nie wychodzimy jeszcze stąd. Czym ty jesteś? Fire Boulder. Chyba się tu przypalamy. Dobra, wychodzimy stąd na razie, bo ja nie wiem, o co chodzi z tym ekranem, który się tam pojawia, ale wydobyliśmy coś ciekawego. O, prosiłbym o pomoc w tym. Jest nam za ciepło. Dobra, rozumiem wszystko. Jest nam za ciepło. O, pozbierajmy sobie to guano. Na pewno nim będziemy mogli palić i na pewno będziemy mogli nim nawozić, tak? Więc to jest w sumie spoko, że te nietoperze stamtąd wychodzą. O, no i co? Kurczę, coś ciekawego znalazłem. Do kopalni na pewno jeszcze się udamy, chociaż tam jest strasznie gorąco, więc będziemy musieli prawdopodobnie a, sobie wziąć lód, który jest tu, tutaj w sumie niedaleko. Będziemy go musieli sobie wydobyć. Tymczasem wracamy do bazy i zakończę raczej ten odcinek, w którym no może nie wydarzyło się zbyt wiele, ale odkryliśmy sobie całkiem sporo mapy.
A całkiem sporo mapy sobie odkryliśmy i mamy drugi poziom. Mamy drugi poziom, który dał nam to, że jak zjedliśmy chyba pięć, pięć różnych rzeczy, znaczy no pięć jedzenia, zjedliśmy jakiegokolwiek, to że nam to dało cokolwiek. Dobra. A tu jest nasze obozowisko. W tym momencie ja kończę odcinek. E, dajcie mi znać, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, co bym mógł tutaj zrobić. No i trzymajcie się ciepło. Na razie, czołem. Cześć!